I to ładnie,
Cały czas ja tygodnie tym młodym tam coś cały czas podpytuję.
A ten pomysł był dobry.
Długi,
Dlatego, że
a to było sosna.
na moście nie. Jedno
Ale
tam za palisady.
no, nie wiem.
Będzie tak. Nagranie. A ty masz tą kawę?
No to piknik robimy.
Dobry.
Ale to grill wam chyba odjechał.
Gryla właśnie byśmy rozpalili i posiedzielibyśmy tu
Dobry. Dobry.
Zobaczcie, już tu pęka. To już poleci, widzisz?
No.
No i na czym się Wiesiek zatrzyma?
Co? No, wiesz, że nie ma tego drzewa.
Tego wieśkowego drzewa nie ma. Już tego wieśkowego drzewa nie ma. Nie, no już poszło dawno.
Tu piasek jest. Radek pojechał już.
Tak, pojechał.
I zaraz sosienka poleci, kurde. Ja przyjechałem pierwszy raz. Kurde cię, i promy coś kurwa wariują, kurde, takie tłoki na promach, mówię, co jest grane? Ciężarówek tyle.
Strasznie.
No bo zawsze przyjeżdżam tak 10 po, kurde, już idą jutro. Ja przyjechałem 5 po i
No, tam trzeba będzie próbować.
I tu jest mocny podjazd, także miałby duże problemy.
A Radek pojechał.
Radek dookoła pojechał.
A już patrz, to sporinka się robi.
No.
Zaraz poleci tu.
Ja myślę, że jak coś w takim typie będzie słychać, to sosny pójdą. Uwaga, uwaga, bo tu masz blisko jesteś.
Uwaga,
No tam też się podsypuje.
o, się statek sypie, statek się bo nie chcę przygotować przy samej wodzie.
Tak.
No następny będzie. Ja mówię,
No zaraz sosna pójdzie.
no mówię, zasypali tak
No zaraz pójdzie.
Pójdzie, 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 pójdzie.
No, on już zasypuje.
Ładnie podsypuje.
zasypał.
Strony trzy
Tak zjedzie po skosie, mówię, to mówię, to może i korzenie przewali.
albo może szybko Polana jest na stronie.
Bo ona twarda.
Nie? To musiałby ją bardzo mocno podciągać, żeby się
Te takie biwakowe to one tutaj
No to Larseny wydarli za wcześnie. Tak. Dziura wykopana, ściankę usunęli i poszli. Sypuj szybko, potem za wolno sypie.
Szalanda jedna lepiej.
Lepiej, bo tu kawał terenu. Lepiej, lepiej jak szalanda.
Najlepiej dla
No to już, to może będzie zapaść.
Na kawę możecie nie wziąć. Tam chyba mój samochód bezpieczny, chyba nie dobrze.
Tak? <laughs>
Nie, on pojechał trochę tam dalej, to pochodówka.
Stasiu, ale widziałeś tam jaka wyrwa tam dalej jest? Tam też skarpa też się skarpowa prawda, ale weź się.
No dokładnie tak.
No chuj,
Załamany będzie.
O, patrz jak ładnie.
Tak, zaraz to walnie.
Także spokojnie. Cichutko można, dzisiaj się naprawdę przekonałem, że to...
No, obsuwa się. Tak? Widzi pan? Obsuwa się. Dobrze, że żadne samochody ciężarowe nie jechały w tym czasie.
Ale do pracy jechali, do tego urzędu. Mówi, to nic się nie działo, przyjechali błyskawicznie.
A jakiś stary chociaż to hydrograf to raczej tej ścianki, jak tam był pół metra, to nie chwycił tego pomiaru, ale może coś by się znalazło, ile było za ścianką, na jakichś dokumentach, nie?